Tygodniowe przesłanie run dla wszystkich znaków zodiaku. 24 czerwca, 30 czerwca. Baran. Turisas czas próby, ogromne pokłady energii, asertywność. Znaczenie rozszerzone, konflikty, z których wyjdziesz zwycięsko. Doświadczysz sytuacji, dzięki którym wzrośnie twoja pewność siebie. Los zsyła tobie ciernie, z którymi sobie jednak poradzisz, jeśli będziesz wytrwały i dzięki sile woli. To będzie emocjonalny tydzień. Wzrost energii seksualnej. Będzie cię cechować zaradność życiowa. Byk. Oldziejs ochrona, obrona. Znaczenie rozszerzone. Znajdujesz się pod silnym wpływem boskich energii ochronnych, więc proś o wsparcie za każdym razem, gdy znajdziesz się w tarapatach. Ktoś przyjdzie tobie z pomocą, gdy będziesz tego potrzebował. Otrzymasz szansę na poprawę swojego życia. Los będzie cię wspierał w twych działaniach, więc wykorzystaj to. Wygrasz każdą potyczkę. Bliźnięta. Manna z grupa ludzi, integracja, partnerstwo. Znaczenie rozszerzone. Uzyskasz wsparcie i schronienie od większej grupy ludzi, do której należysz. Współpraca z innymi ludźmi zapowiada się bardzo dobrze. Zacieśnienie relacji między partnerami. Pomyślność pracy zespołowej przełoży się na twoje dobre samopoczucie. Rak. Raj do podróż, zmiana, przygoda. Znaczenie rozszerzone. Poznanie nowych ludzi i nowych doświadczeń. Wyjście z negatywnych stanów i sytuacji. Wyjście do świata i ludzi. Możliwa przeprowadzka lub zmiana w ważnej dziedzinie życia, np. pracy. Staniesz przed zadaniem wzięcia spraw w swoje ręce i od twojego przywództwa będzie zależał wynik wielu spraw. Odbędziesz podróż w istotnej sprawie. Lew. Kenas praca, nauka, mądrość, oświecenie, wiedza. Znaczenie rozszerzone. Otrzymasz odpowiedź na nurtujące cię pytanie. Doznasz olśnienia w wielu kwestiach. Na nowo ustalisz priorytety. To znakomity czas na poznanie nowych umiejętności i zgłębianie wiedzy. Czeka cię podróż do twojego wnętrza. Z runą Kenas możesz liczyć na wsparcie i przewodnictwo twojej duszy. To będzie dobry czas na pracę. Panna. Ingwas regeneracja, odpoczynek, odrodzenie, spokój. Znaczenie rozszerzone. Opuścisz stare sprawy i zacznie się nowy, lepszy czas. Motyl opuszcza kokon i staje się wolny. We wszystkich dziedzinach życia zapowiadany spokój i harmonia.
Rany zabliźnią się, a wojny zostaną zawieszone. Spory zakończą się. Wykorzystaj ten czas spokoju i bezpieczeństwa na zebranie sił. Rekonwalescencja, powrót do zdrowia i sprawności. Naprawa zepsutych relacji. Waga. Wunio radość, optymizm, spełnienie. Znaczenie rozszerzone, czeka Cię okres radosnych chwil. W kontaktach z bliskimi poprawa relacji. W społeczności okres poczucia przynależności, miłości i wspólnego spędzania czasu. Jeżeli już pojawią się gorsze chwile, to będziesz dysponował magiczną mocą szybkiego powrotu do szczęścia, dzięki optymistycznemu nastawieniu. Harmonia i balans między indywidualnością a kolektywem ludzi. Dużo uśmiechu. Możliwe stany ekstazy. Skorpion. Hagal zniszczenie, nieprzewidywane wydarzenia, zmiana, rozstanie, zatrzymanie, wiedza tajemna, magia, transformacja. Znaczenie rozszerzone, koniec starego porządku, na zgliszczach którego powstanie to co nowe, lepsze. Dobrowolnie pozostaw za sobą to, co tobie nie służy, bo w przeciwnym wypadku los zrobi to za ciebie. Runa oznacza korzyść płynącą ze zmiany. Ostrzeżenie przed nagłymi wypadkami, także zdrowotnymi. Masz moc, więc sięgnij po magię i wiedzę tajemną, by podejść holistycznie do rozwiązania każdego problemu, a zwyciężysz. Zmiana pracy. Zerwanie relacji. Zaakceptuj i poddaj się temu, co nieuniknione, by szybciej przejść proces transformacji tego, co zastałe i co tobie nie służy, w to, co nowe, lepsze. Im będziesz lepiej przygotowany, tym mniej odczujesz skutki negatywnych wydarzeń. Strzelec. Isa cisza, spokój, medytacja. Możliwe krótkotrwałe problemy zdrowotne. Ochłodzenie w relacjach międzyludzkich. Czas skupienia się na sobie i liczenia wyłącznie na własne siły. Nie rób teraz nic na siłę, tylko pozostań cierpliwy, a wrócisz na właściwe tory mocniejszy niż do tej pory. Życie popłynie wolniej. Wskazane jest nabranie dystansu do kluczowych spraw, by mieć lepszy ich obraz. Tydzień zamrożenia we wszystkich dziedzinach życia. Koziorożec. Nodaj z próby, konieczność, kłopoty, ograniczenie, przymus. Znaczenie rozszerzone. Napotkasz przeszkody, lecz są one niezbędne do Twojego rozwoju. Dokonaj oceny, jakie są Twoje potrzeby, by jak lepiej zaplanować przyszłość. Możliwy krótkoterminowy zastój w przypływie materialnym, który ma sprawić, że docenisz, co posiadasz i unikniesz postawy roszczeniowej.
Opóźnienia, ograniczenia w ważnych sprawach, które dzięki cierpliwości i wytrzymałości pokonasz, a lekcja, którą wyniesiesz, da ci siłę. Możesz mieć poczucie przymusu w tym, co robisz, ale to, czego chcesz, nie zawsze pokrywa się z tym, co jest dla ciebie najlepsze. Wodnik. Urósł siła fizyczna, zdrowie, witalność, energia, pokonanie barier. Znaczenie rozszerzone. To dobry czas na podjęcie wszelkich działań wymagających siły fizycznej oraz siły przebicia. Zdrowie będzie dopisywać. Ogromne pokłady energii do działania. Nie dopuść do głosu zwątpienia, bowiem dysponujesz siłą, która pokona wszelkie bariery. Podejmij wyzwanie. Odważ się podjąć dawno odwlekaną decyzję. Odnajdziesz w sobie pokłady pierwotnej i nieokiełznanej siły. Przedsięwzięcia wymagające ciężkiej pracy powiodą się. Ryby. Ajchwas sprawdzian, konfrontacja, poważna zmiana życiowa, przygotowania, ochrona i obrona. Znaczenie rozszerzone, poważna i konieczna zmiana życiowa. Niepewność, która przerodzi się w zrozumienie konieczności zmian. Różne sytuacje sprawdzą naszą wytrwałość w obliczu przeciwności losu. Przygotuj się z wyprzedzeniem na przewidywane wydarzenia, a nie staną się one dotkliwe. Umiejętność radzenia sobie ze złem zostanie wystawiona na próbę. Problemy zostaną rozwiązane, jeżeli wykażemy się elastycznością i dostosujemy się do warunków, które zostaną nam zesłane. Śmierć i narodziny w dosłownym i przenośnym znaczeniu. Wróżbita Łukasz Wencka.